No i przyszedł czas już pożegnać się z moim domem we wiosce SmileSlow. Słuchajcie, wyprowadzam się, wyprowadzam się i nie tylko ja się wyprowadzam, a wyprowadza się również ze mną mój brat SmileSlow. Tak, dobrze słyszycie, on mi naobiecywał lepszych warunków, lepszego domu, lepszej wioski, więc jestem ciekaw, co to ma być. Więc wiecie co? Spakowałem się i się wyprowadzam. Wyprowadzamy się właśnie do tej nowej wioski. Zobaczymy, jak ona tam będzie wyglądać. Ja już jestem zapakowany, kartonów mam e, nabrane naprawdę mnóstwo. Mamy plecaczek, mamy też skrzyneczkę, nie możemy o niczym zapomnieć, także widzowie, jeżeli, jeżeli byście chcieli, żeby, że, że, żebym był szczęśliwy normalnie w tej drugiej wiosce, nie? To zostawcie łapeczkę w górę, tak jest, klikajcie wszyscy. Ja, ja się wcale nie smucę, ja się cieszę, słuchajcie, zostawcie łapeczkę, ja wchodzę do domku i musimy jeszcze zobaczyć, co ja tu zostawiłem. W tej skrzyneczce mamy same dolary, muszę je zabrać, tak, bo jeszcze o nich zapomnę. Zostawiłem je na sam koniec, ale lepiej je wziąć. Lepiej je wziąć od razu do ekwipunku, niech sobie one w ekwipunku leżą, przynajmniej mi nie zginą, a tak bym jeszcze zostawił tu skrzyneczce. Będziemy potrzebowali jeszcze kłódki tutaj, żeby zamknąć te drzwi. Tu musimy zamurować, nawet ziemią. Słuchajcie, teraz to zrobię, bo zapomnę później. A wy przez ten czas możecie zostawić subskrybera takiego czerwonego, jaki wam się wyświetla, bo dobijamy trzysta tysięcy, a na trzysta tysięcy szykuje się fajna niespodzianka dla was, także kliknij, jeżeli możesz, jeżeli chcesz oczywiście, a my pozbierajmy tutaj ziemię, dobra, zostawię tu taką dziurę, okej, no to się żegnam. Słuchaj, kosiarko moja ulubiona, zostawiam cię tutaj, by, tak, na pastwę losów, nikt się tobą nie zajmie, wrócę tu może za dwadzieścia lat i wtedy się zobaczymy, także na razie trzymaj się, dobrze się spisywałaś, albo wiesz co? Dobra, nie będę taki, zabiorę ciebie ze sobą! Rozwalmy tą kosiarkę, poczekajcie, yy, no dawaj, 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 Sebek, rozwalaj to, rozwalaj, rozwalaj, rozwalaj! No nie mogę, nie mogę, nie mogę jej rozwalić, ach ty kosiarko, dobra, musisz tu chyba zostać. A czekajcie, tu jeszcze jest skrzyneczka, ziemia i kamienna motyka, okej, wezmę ją, ona mi się może przydać. No i co, żeby tu jeszcze nic nie zostawić, tu jest jeszcze dwie skrzynki są, więc zobaczmy, tu jest woda, to mi niepotrzebne, to zostawiam, to w nowej wiosce będzie, a tutaj, tu mamy paliwo, paliwo wezmę, bo będziemy jechali samochodem, słuchajcie, i paliwko nam się przyda, także kosiarko, nie chcesz się dać rozwalić, to tu zostajesz, przeparkuję cię do domu, żeby ciebie nikt nie ukradł, poczekajcie, bo paliwa nie ma, trochę jeszcze zalejemy, ale tylko trochę, żeby tak o podjechać do tyłu, okej. Wjedźmy nią do domu i niech ona sobie odpoczywa w domu, przynajmniej rdzewieć nie będzie ani nic z tych rzeczy. Okej, wychodzimy, tu murujemy, murujemy, cyk, cyk, cyk i domek jest zamknięty, nikt mi już tutaj nie wejdzie.
Jeszcze muszę wejść na górę, jeszcze raz zobaczyć te monitory, wiecie co? Nowe se kupię. Te zostawię, niech one tutaj są. Komputer wziąłem, monitory zostawiam, te sprzęty do gry też zostawiam, one mi nie są potrzebne. Chodźmy jeszcze tutaj zobaczyć. W ogóle śladów narobiłem, bo wszedłem w błoto i tutaj przyszedłem. Okej, wanna zostaje, umywalki zostają, kibelek też zostaje, tu wejście do góry, to wszystko tak zostaje jak jest, także zostawmy to w spokoju. Okej, no to jeszcze kuchnia mi została, kuchnia, no i lecimy, lecimy, wynosimy się z tej chaty. Dobra, tu jest pusto, tu jest pusto, każda szafka jest pusta, tak, nie ma nigdzie kasy pochowanej, bo ja kiedyś chowałem po szafkach, ale nie, nie ma nic, lodówka już jest pusta, także można się wynosić. Na razie, domku, na razie, bywaj! Telewizor nowy, ale go zostawiam, niech są wspomnienia w jednym domku. Zostawiamy i wychodzimy, zamykamy drzwi, jeszcze kłódkę, jeszcze tu przyjdziemy kłódkę zapiąć normalnie, a tymczasem zabierzmy to wszystko i idźmy do mojego brata, tak, do SmileSlowa, albo dobra, na razie to zostawiam, na razie to zostawiam, jedną skrzynkę wezmę i plecak, tu są najważniejsze rzeczy i biegniemy do mojego braciszka SmileSlowa, podjedziemy tu autem i do auta wtedy wszystko zapakujemy, nie? Także idziemy na razie do niego zobaczyć, czy on już się zapakował. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy pojedziemy do tej nowej wioski. A wy, widzowie, widzieliście już tą nową wioskę, bo, bo, bo niby jest super, niby jest naprawdę fajna, ale to się okaże. Zobaczymy, jak tam zamieszkamy. To jest bardzo, bardzo daleko stąd, więc miejmy nadzieję, że stąd dojedziemy. Jeszcze mamy pomysł ze SmileSlowem, słuchajcie, żeby zabrać paru villagerów. Tak, paru villagerów normalnie, tych, co najbardziej lubimy, zabierzemy ze sobą, zamieszkają z nami w nowej wiosce, ale na razie idę do mojego braciszka. Czekajcie, tu jest pełno, ja, ten ma jeszcze więcej kartonów niż ja. Akwarium? Po co on akwarium bierze? Przecież my się z tym nie zmieścimy. Halo, SmileSlow, otwieraj, otwieraj tą chatę. Jeszcze się przejdę po jego chacie, zobaczyć. Siemano, siemano, ty, wyjeżdżamy, nie? Chodź, jeszcze obejdziemy, zobaczymy, czy wszystko wziąłeś. Dobra, monitory on pozabierał, komputery pozabierał. Tu jest skrzynka, ale tu są jakieś dziwne rzeczy. Dobra, chyba, chyba chcę je zostawić, więc zostawiajmy je w spokoju. Tutaj na dole wszystko zabrane, dobra, pusto jest. Tu jeszcze co, byłeś? Byłeś, sprawdzałeś, czy tutaj coś jest? Możesz zamurować. Czekaj, ja ci zamuruję drzwi, żeby ci tutaj nikt nie weszedł, wiesz? Yy, te wejściowe też będziesz musiał zamknąć normalnie na klucz. Okej, to wszystko zostaje. Tutaj piwnica, w piwnicy on nic nie ma, okej. No to idziemy na górę. Słuchaj, SmileSlow, możemy opuszczać twoją chatę normalnie. Tu widzę, że wszystko pozabierałeś, jeszcze te drzwi trzeba pozamykać. Tak jest, zamknąć je, żeby nikt tutaj nie wszedł. No i okej, słuchaj, możemy wyjeżdżać. Chodź, idziemy teraz po auto, zapakujmy to wszystko. Wtedy po villagerów, o, jeszcze tutaj masz dziurę, no dawaj, wychodź, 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 ja ją zamuruję, o, elegancko.
No to co? Eee, idziemy po furę, idziemy po furę, czekaj, nie zamykaj jeszcze drzwi, idziemy po furkę. Normalnie furkę kupiliśmy, specjalną taką, żeby przewieźć te wszystkie rzeczy i villagerów jeszcze zabrać. Zobaczcie na to! Mamy busika, tak jest, dobrze widzicie. A ja mam paliwko, to od razu zatankuję do niego. Tak jest, paliwko lej się lej. I jak wlejemy paliwko, to zabieramy jeszcze kasę ze sejfów. Zabraliśmy wszystkie pieniądze, jakie tylko mamy, do nowej wioski, bo tutaj prędko nie wrócimy. Także wszystko musimy zabrać. Zobaczcie, tutaj jest kasa, dolary, szmaragdy, diamenty. Te są akurat moje, a Smileslowa SmileSlow już sobie wziął. Sejfy są puste? Tak, sejfy są puste, a więc możemy wyruszać. Wsiadamy do autka, czekajcie, na kierowcę, ja kieruję, ja kieruję, ja kieruję. I siop, okej, wyjeżdżamy, wyjeżdżamy. SmileSlow, zamykaj garaż, a ja jadę pod pakunki do ciebie i wtedy y, pakujemy pakunki i wyjeżdżamy do mnie. Do mnie jeszcze ja muszę zapakować swoje wszystkie rzeczy. Czekajcie, ten, ten busem się źle tutaj jeździ, skręca się dziwnie. Okej, podjeżdżamy tu. No, SmileSlow, dawaj, pakuj te swoje walizy. Nie wiem, co ty tutaj masz, ale ci pomogę. Szybko rozbijamy te kartony. On naprawdę ich ma dosyć sporo. Dawaj, SmileSlow, prędko, szybko, szybko, poważnie, dawaj, raz hitem, hitem, normalnie tak, zbieraj to wszystko, elegancko SmileSlow tutaj zbiera. No dobra, ja sobie to na razie do ekwipunku włożę. No i co? Jedziemy teraz do mnie. A nie, jeszcze parę rzeczy, dobra, pozabieraj wszystko. No to co? Zabrane wszystko? Zamykaj hacjendę. Zamykaj hacjendę, tak jest, jedna, druga kłódka, hacienda zamknięta, wejść się nie da, z zewnątrz też nie, wszystkie drzwi są pozamykane, to wszystko zamykamy i zostawiamy, słuchajcie, zostaje, ta wioska już będzie, będzie tylko w naszej pamięci, bo już tutaj raczej nie wrócimy, chociaż kto wie, zobaczymy. SmileSlow się zapakował, no to teraz jedziemy do mnie, jedziemy do mnie, Patrycję w ogóle później odbierzemy stąd, słuchajcie, później Patrycję odbierzemy, albo ona dojedzie samolotem, a my, a my będziemy osobno, my będziemy osobno normalnie jechali, bo my musimy być przed i uszykować tamtą wioskę przed przyjazdem Patrycji i Alka. Także rozwalamy jeszcze to, SmileSlow, pomóż mi zapakować te wszystkie walizki i daj mi kłódkę, bo miałeś kupić, nie? Ej, zapomniałeś czy masz? Ma, masz tą kłódkę czy zapomniałeś? SmileSlow, kłódka, kłódka, kłódka. O, super, dobra, ma, okej, no to zamykamy na kłódeczkę, ej, na kłódeczkę, zamykaj się, tak jest. Teraz mi nikt nie wejdzie, jeszcze szybko obejdziemy dookoła ten dom. Dawaj, SmileSlow, chodź ze mną. Jeżeli zobaczysz jakąś dziurę, to od razu mi mów, ja ją zalepię, bo chcę, żeby ten dom został w stanie nienaruszonym, żeby mi nikt tutaj nie wszedł i nikt tutaj nic nie zrobił w tym domku, także on musi być zamknięty. O, patrzcie, widzicie? Tutaj jest miejsce, dobra, zaraz zamurujemy, mam jeszcze osiem sztuk ziemi. Okej, tu już mi nikt nie wejdzie, dobrze, że ja obszedłem to. Jeszcze tutaj idziemy, chodź, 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 tutaj jest zamknięte, dobra, tylko tu są monitory, żeby nikogo tutaj nie korciło wejść przez te monitory, to ja je zasłonię. Zasłonię je w taki sposób, o, i elegancko. Tutaj też dirtem, normalnie, elegancko, powinno być betonem, ale nie mam, Więc trudno się mówi. No i co, pozamykany dom, tu jest zamknięte, tu jest zamknięte. SmileSlow, pakuj się, jedziemy, wyjeżdżamy w świat. A nie, jeszcze po Zdziśka, Kazia i Tazia musimy jechać. Dawaj, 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 wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Jedziemy po villagerów, słuchajcie, jedziemy po villagerów normalnie, musimy się wszyscy zapakować do auta. No i będziemy śmigali, śmigali jak najdalej. Juhu! Do wioski, do wioski villagerów. Czekajcie, to jest chyba w tą stronę. Tak, jeżeli się nie mylę, dobrze jadę. Okej, jedziemy, jedziemy teraz w lewo i tutaj teraz pomiędzy płotem musimy się zmieścić, dobra. Tutaj też już ktoś się pakuje, widzicie? Czekajcie, zobaczymy. To jest Ola, a widzicie? Ola też wyjeżdża z nami do drugiej wioski. Teraz jedziemy po Stasia, Kazia, e, Zdzisia i Pyzia jakiegoś. Także musimy ich wszystkich zapakować. Oni już czekają tutaj na nas, także o, którego w ogóle tu jakiś villager zamknął villagera za kratami. Okej. E, Kaziu, Kaziu, wsiadać, wsiadać wszyscy! Gdzie ci villagerowie są? Halo, Kaziu, Stasiu, o jest, jest, jest tutaj Kaziu! Siemano, siemano, widzę, że żeś się zapakował. Wow, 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 dobra. Ej, on ma cztery kartony. Villager zapakował się w cztery kartony. Nie będę mu sprawdzał, co tam ma, ale znając życie, to wziął marchewki, pszenicę i pewnie coś jeszcze, jakieś narzędzia. To wiecie co? Ja jeszcze po Kazia skoczę. Kaziu, Kaziu, czekajcie, Kaziu mieszka tutaj. Kaziu, Ka Kaziu, gdzie ty jesteś? Halo, e, my wyjeżdżamy. Kartony ma wyciągnięte, ale Kazia nie ma. Kaziu, o tu jest Kaziu, siemano, ty pakuj walizy, jedziemy, pakuj walizy. Musisz je rozbić, tak, o, SmileSlow pozabierał, dobra. No to SmileSlow, dawaj mapę teraz, w którą stronę mamy jechać do tej wioski. No dawaj, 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 wyciągaj tą mapę. E, pokazujesz mi ręką, ale co, co? Ej, o ma globus w ręce? Co jest grane? My mamy... Nie, nie gadaj, że ty globus wziąłeś i my po globusie będziemy palcem jeździli. No co ty gadasz? Przecież my tak nie dojedziemy w życiu, my się zgubimy. No ale dobra, pokazuję, że w tamtą stronę to... No, no pojedźmy, pojedźmy, ten globus w razie W wezmę, chociaż go obsługiwać nie potrafię. Tą ziemię też zostawię tu we wiosce villagerów. No i co? Żegnaj wiosko. Wsiadajcie, villagerowie siedzą, SmileSlow siedzi, ja siedzę, także jedziemy. Villagerowie się ledwo mieszczą, ale słuchajcie, jesteśmy zapakowani i wyjeżdżamy, opuszczamy wioskę SmileSlow. Jeszcze się pożegnamy, słuchajcie, jedną rundkę zrobimy dookoła tej wieży z minką, nie? Bo tyle wspomnień, co ja mam z tą wioską, to jest naprawdę od groma czasu. My tutaj w tej wiosce poświęciliśmy, więc jedno okrążenie zrobimy. Tu jeszcze mamy to, ja, ten domek do nocowania, widzowie, pamiętacie? Jak, jaki to był fajny domek do nocowania? No cóż, musimy się z nim pożegnać, bo niestety już nam się nie przyda, także żegnaj wiosko, żegnaj wiosko, na razie! I my wyjeżdżamy, Nie wiadomo, w którą stronę tutaj są realistyczne postacie. Ostatnio z SmileSlowem taki odcinek nagrywałem. Słuchajcie, nie wiem, czy oglądaliście, bardzo fajny, polecam. Ale teraz my wyjeżdżamy. Opuszczamy, już tutaj nigdy więcej nie przyjedziemy. Także żegnaj wiosko. SmileSlow mi pokazał, żeby w tą stronę jechać, a ja nie jestem pewny, czy aby na pewno to jest tutaj. Tutaj są tory. Szybko przejedziemy, żaden pociąg nie jedzie. Dobra, przejechaliśmy, okej, przeżyliśmy, wszystko jest dobrze. Tylko nie wiem, czy my aby na pewno w dobrą stronę jedziemy. SmileSlow, jesteś tego pewien? Chodź może, wiesz co, wyjdziemy, wyjdziemy z auta i sprawdzimy to na globusie, w którą stronę to trzeba jechać, bo ja wiem, że to asfaltem się jechało, a nie, a nie jakimiś polnymi drogami. Poczekajcie, wedle globusu powinniśmy chyba skręcić w prawo, co nie, villagerowie? W prawo musimy skręcić? Kiwają, że tak, widzicie? No dobra, SmileSlow, ej, a jak ty myślisz? On siedzi w aucie i się nie odzywa. Ty, jak myślisz, w którą stronę by tu pojechać? Weź, zobacz, mi, mi pokazuje, że w prawo i tam do asfaltu się powinno dojechać. Co ty myślisz? Villagerowie też tak myślą. Ten się rozgląda, po słońcu on się patrzy. No <laughs> nie tak to działa. Dobra, jedziemy. Wsiadajcie do fury, jedziemy. Kto nie ryzykuje, no to, no to, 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 to niedobrze, jak nie ryzykuje. Także wsiadamy, jedziemy z dwoma villagerami normalnie, wyjeżdżamy z tej wioski. Okej, no to jedziemy w tą stronę. Musimy dojechać do asfaltu, a z tego co ja kojarzę, to asfalt był w tamtą stronę. Tylko czy ja dobrze myślę? Zaraz się okaże. Zaraz się okaże. Lecimy, lecimy, lecimy tutaj. Chyba tutaj trzeba podjechać. Wow, jakie góry, doliny. Przecież my tu zaraz staniemy i będzie problem stąd wyjechać. W drzewo uderzyliśmy. Dobra, chyba teraz dobrze jedziemy, co? Jak myślicie? Trochę się obijamy po tych drzewach, ale to nic. Tak, mam ulicę! <laughs> Ha, wyjechaliśmy z wioski! Przecież ja już tu tędy jeździłem, ale dobra, nie pamiętałem drogi. No to co, widzowie? Nic innego mi nie pozostało, jak się z wami pożegnać. I, i co? Widzimy się jutro. Pamiętajcie, że odcinki są codziennie. Nie zapomnijcie normalnie wbić na mojego Instagrama, jak i na mój drugi kanał na YouTubie. Wszystkie linki macie w opisie, także serdecznie was zapraszam. No i się z wami żegnam. My odjeżdżamy i żegnamy wioskę. Na razie, cześć!